Dzień dobry, jesteśmy w Bydgoszczy, w największym mieście województwa kujawsko-pomorskiego. W mieście, przez które przepływają dwie rzeki, Wisła i Brda. Jesteśmy w samym centrum tego miasta. To tutaj niedaleko znajduje się Opera Nowa, Wyspa Młyńska, a zaraz Stare Miasto. Jak centrum miasta, to oczywiście pełna komunikacja miejska. Z tego miejsca możemy dotrzeć w każdą część miasta Bydgoszczy, a już na pewno na dworzec autobusowy czy dworzec kolejowy. I to właśnie w tym miejscu znajduje się kamienica, o której e, chcę Wam dzisiaj opowiedzieć. Jest to jedna z najlepszych lokalizacji miasta Bydgoszczy. Kamienica ma niesamowity potencjał, ponad tysiąc metrów kwadratowych powierzchni mieszkalnej, ponad tysiąc metrów ogródka. Jest to idealna oferta na przykład pod luksusowe apartamenty, na przykład pod hotel, bądź nawet pod akademik. A dlaczego? Dlatego, że właśnie tutaj w pobliżu znajduje się jedna z największych uczelni, do której uczęszczają studenci z całego świata, więc również idealna oferta pod hotel. W otoczeniu tej kamienicy powstało wiele nowych inwestycji, więc może być to również bardzo ciekawa oferta, na przykład jako szkoła bądź jako przedszkole. Ale o więcej informacji zapraszam Was serdecznie do kontaktu.